Witam Was w dzisiejszym odcinku. Chciałem z góry podziękować administracji serwera za to, że mi podarowali takiego fajnego Nissana. Yy, będzie on oczywiście tuningowany wizualnie, będą do niego jakieś neony, światła dodawane, także dziękuję. Pod nagrywki on się na pewno przyda yy, do jazdy. Yy, I dzisiaj pokażę wam kilka prac na tym serwerze. Miałem zrobić dwie części z przeglądu wszystkich prac, ale nie wszystkie mam też odblokowane. Nie wszystkie jeszcze widziałem, co w nich się robi, więc y, nie jestem w stanie wam wszystkich na tę chwilę pokazać, ale pokażę wam kilka prac na pewno, takich y, w S F, takich jak na przykład Street View, busy. Jak się uda wbicie reputację, to wam jeszcze pokażę y, konduktora, coś takiego, tramwaj jest chyba. No, także zapraszam do odcinka.
Słuchajcie, patrzę sobie pod tabem i widzę Januszek pięć R R P. Sprawdzam, on mówi, że jest nowy. Co myślicie, żeby mu przelać na początek? Yy, chyba mu przeleję troszkę pieniędzy. Co o tym sądzicie? Przelej jeden, przelejmy mu trzydzieści milionów, a czemu nie? No, Januszek teraz ma zapewniony dobry start, auto, prawo jazdy. Zarobki dwadzieścia pięć milionów na godzinę. Zbieramy tam około czterysta bodajże R P. Idziemy na busy, w których jest najwyższy zarobek, chyba ze wszystkich prac, które testowałem, pięćdziesiąt milionów na godzinę. Zbieramy tysiąc dwieście R P i jeśli chcemy, możemy iść na tramwaje, w których zarobek to dwadzieścia pięć milionów na godzinę, a po prostu trzymamy palce na W i jedziemy. Nie trzeba się nigdzie zatrzymywać. Yy, trasa trwa kilka minut. Yy, także to było zestawienie wszystkich prac na początek. Jeśli odcinek wam się podobał, w ogóle odcinek był na, cały nagrywany bez moich shaderów E N B dwa zero mam wgrane. Yy, był nagrywany bez moich shaderów, także powiedzcie, jak wam się bardziej podoba, z shaderami czy bez. Także trzymajcie się i cześć.